Właśnie zorze poranne rozlały się czerwienią ponad gęstwiną trzcin i sitowia i chłodny powiew wiatru zmarszczył spokojne dotąd wody jeziora Łekneńskiego, kiedy stary Jaksa z synem swym Spicygniewem wypłynęli z szuwarów na dwóch czółnach dłubanych z pni dębowych. Ciężko nam idzie, nywoch, ryb będzie mnogo, ozwał się Jaksa. A jużci, że ciężko, odparł syn. Lina od krzydła drga w rękach jakby żywa, niechybno matnia jest pełna. Przybyli do brzegu i poczęli wyciągać sieć na piaszczystą łachę. Połów się udał. Jesiotry, mrosty, bugle, szczupaki, węgorze, sielawy, karasie, lipienie, brzany, ukleje, wykrzykiwał Spicygniew, wyjmując ryby z matni i wkładając je do łodzi. Tymczasem słońce wyjrzało zza boru i pierwsze jego promienie padły na drewniany klasztor wznoszący się po drugiej stronie jeziora. W tej chwili na wieży klasztornej ozwał się jękliwy głos sygnaturki. Spieszma się, zawołał stary rybak. Tylko patrzeć, jako te Niemce w habitach przebudzą się. Biada nam, jeśli nas tu złapie kulawy Izydor. I dyć nie przeleci duchem, musi przejść przez most nad jeziorem. Wżdy skryjemy się we trzciny. A właśnie, że przeleciałem duchem, ozwał się raptem głos zza ich pleców. Jaksa i Spicygniew obejrzeli się za siebie osłupieni. Przed nimi stał kulawy brat Izydor i uśmiechał się zjadliwie. Bierzcie ryby w sieci i chodźcie do opata Hugona, rzekł stanowczo. Nie pójdziemy do żadnego opata, odparł hardo Spicygniew. My tu z dziada pradziada mieszkańcy tej ziemi. Nie chcecie iść po woli, pójdziecie po niewoli, rzekł zakonnik i trzykrotnie zagwizdał na drewnianej świstawce. Zza kępy drzew wyskoczyło czterech pachołków klasztornych i pędem podbiegło do łodzi. Spicygniew porwał się za wiosło, by się bronić, lecz stary rybak usunął go ramieniem na bok.
Zaczailiście się na nas gromadą jak na zbójców. Kto nie słucha prawa, tego trzeba jako zbójcę traktować. Swoje prawa znamy, a cudze nam niepotrzebne, mruknął stary rybak. Idźcie powoli, czy mam was związać? W milczeniu skręcali ku mostowi, który wznosił się łukiem nad wąskim w tym miejscu, ale głębokim jeziorem. Nie minęły trzy pacierze, a już byli za furtą klasztorną, przed surowym obliczem opata cystersów wekneńskich Hugona. Rozpoczął się sąd. Jak się nazywacie? Zapytał szorstko opat złą polszczyzną. Zwą mnie Jaksa, a to mój syn Spicygniew. Dlaczego kradniecie klasztorne ryby? Nie kradniemy. Woda jako i powietrze dla wszystkich jest. Każdemu w niej łowić wolno. Wolno łowić i wam, ale tylko brodząc w wodzie bez czółna i sieci. Połów łodzią i siecią jest tylko prawem klasztoru. To wyście to prawo stworzyli, drzewiej było inaczej. Opat Hugon zmienił twardy ton rozmowy i zaczął pouczać łagodnie. Przyszliśmy na tę ziemię, by głosić nową wiarę i nowe, lepsze prawa. Nauczyliśmy kmieci lepszej uprawy ziemi, sadownictwa, szczepienia winorośli, budowy młynów na rzekach, a was, rybaków, wyplatania nowych, wielkich sieci. Nieprawdę li mówię? Oczy starego Jaksy zapłonęły oburzeniem.